Witam Państwa serdecznie, witam mojego gościa, pan Józef Dworakowski, prezes klubu Unia Leszno, większościowy udziałowiec spółki Fogo Unia Leszno. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
Unia spadnie z Ekstraligi?
To pana teoria jest.
A to nie jest to jest pytanie, panie prezesie.
No to dziwne pytanie pan zadaje po prostu, bo ja nie widzę powodów, dlaczego takie pytanie zadawać, gdzie jeszcze są mecze i do końca się jedzie i do końca się walczy.
Nie ma pan gdzieś w tyle głowy takiej myśli?
Nie ma w ogóle, nie myślę i proszę takich pytań mi nie zadawać.
A pytanie, co się stało z Unią Leszno, z mistrzem Polski z zeszłego roku, mogę zadać?
Ja powiem tak, ja bardzo niechętnie mówię, panie redaktorze, na temat historii, bo historię trzeba znać, ale z historii się nie żyje. To już bodajże tutaj u państwa to mówiłem. 2-7, 2-8 finały, 2-9, proszę sobie odpowiedzieć, 2-10, 2-11 finały, następny rok nie mówię, 2-14, 15 finały, 16, dzisiaj już po prostu się robi jakieś po prostu no, zamieszanie i tak dalej. To jest taki sport. Panie redaktorze, pan wczoraj tu się pastwił nad naszym Adamem Skórnickim, który, proszę mi wierzyć, jemu jest tak samo jak mnie smutno, że wszystkie założenia, które żeśmy sobie gdzieś tam zrobili przed sezonem, no nie wypalają, bo nie wszystko się układa po naszej myśli, a na kartce można wszystko ładnie napisać, a od tak przysłowiowego gadania do działania jest daleka droga i nas to dzisiaj dotyka.
A dlaczego to wszystko nie wypala?
No po pierwsze nie wypaliło, że od pierwszych meczy nie jechał z nami Emil, to jest punkt numer 1.
Emil.
Druga, no gdzieś w czasie tego sezonu przyszło, że jeden, drugi czy lider, którzy mieli ciągnąć ten zespół, jak tego Emila nie było, troszeczkę zadołowali. Juniorzy na starcie no, nie przynosili tych punktów, które powinni przynosić. I to się wszystko nawarstwiło, że jeden, drugi, trzeci mecz żeśmy, bym powiedział, w dziecinny sposób przegrali.
No, żeby oni jeszcze przegrywali, tak, wie pan, ciężko walcząc, gryząc trawę jednym, dwoma, trzema punktami, ale no takie porażki, które są po prostu klęskami.
Ale te porażki, panie redaktorze, ja nie wiem, na ile pan jest znawcą, bo zawsze pan mówi, że no nie zna się pan na sporcie żużlowym, no więc trzeba po prostu też...
Dlatego zaprosiłem człowieka, który się zna najlepiej.
Ale to proszę mi dać tu coś powiedzieć i niech pan 2 minuty wysłucha, bo nie jest pan w Sejmie. To jest punkt numer 1. A zdarza się, bo to się każdemu jednemu, czy to było gdzieś tam innej drużynie, ja nie chcę nazwami wymieniać. I jak pan wczoraj był, 2-0 siatkarze prowadzili i ledwo, ledwo żeśmy ten tiebreak utoczyli. To jest sport, ładnie wychodzi na papierze, ładnie się mówi przed meczem, przed treningiem, ale krótko podsumowując, czasami nazwiska i pieniądze nie jadą.
To po co nazwiska i po co pieniądze?
Ale tak już w sporcie jest. Jeżeli nie będzie robić tego Unia Leszno i miasto Leszno, nie, bo Leszno słynie z tego sportu i tak dalej, no to będzie kto inny i później będziemy sobie brodę pluć, że dlaczego myśmy tego nie zrobili, więc robimy wszystko na papierze.
No ale panie prezesie, ale to tak jest, tak jak mówię, się nie znam, ale z tego, co pan mówi, wynikałoby, że my kontraktujemy tych znakomitych i bardzo drogich zawodników nie z tego powodu, żeby zdobywali punkty dla Unii Leszno, tylko żeby nie zdobywali punktów dla innych klubów. Czyli prewencyjnie ich kontraktujemy.
Tak, tak, na pewno, ale proszę mi wierzyć jedną rzecz. W sporcie jest dużo, dużo, dużo przyczyn różnych. Ja nie chcę teraz tu się bronić, bo powinienem zacząć i przeprosić po prostu i wszystkich kibiców, i naszego szefa miasta, bo na pewno go serce boli, tak jak każdego jednego kibica, że pojechali i tak sromotnie tam przegrali, a założenia były inne, ale ktoś na starcie musi ten papierek napisać.
Mhm.
Ktoś musi tych zawodników zakontraktować.
Ale to nie jest demoralizujące dla nawet zawodnika, że on jest dlatego zakontraktowany.
Panie redaktorze, nie da Leszno, żeby to ten wątek materialny skończyć.
Czy się stoi, czy się leży?
Nie da, nie da Leszno, da kto inny. Tych klubów jest może nie za dużo.
No więc mówię, i taki zawodnik z taką świadomością mówi, to ja się nie muszę starać, nie muszę gryźć trawy, nie muszę walczyć, bo mnie weźmie każdy inny klub, a oni mi zapłacą, żebym po prostu był w Lesznie.
Nie, tak nie jest, bo nie, tak. Nie, tak nie jest to, nie wracajmy już gdzieś tam ileś lat z powrotem, bo na dzień dzisiejszy jest to, że 90% tego kontraktu, który mówimy, to jest po prostu tor. I jeżeli jeden, drugi, trzeci nie zdobywa punktów, to nie dostaje pieniędzy. I proszę sobie zobaczyć, jeżeli tyle meczy nie jechał u nas, no, lider, który był tutaj widziany, Emil, on nie zarabiał pieniędzy. To nie jest to, że on dostaje jakieś pieniążki, nie zarabiał pieniędzy.
No my nie wiemy, jak wyglądają te kontrakty, jak one są konstruowane.
No jak pan wie, że jak wyglądają kontrakty, to niech pan mi powie, jak wyglądają i tak dalej, bo te kontrakty są wszędzie równe.
Nie, ja mówię, że ja nie wiem. I teraz dlatego pytam, za co się tym ludziom płaci?
Aha, nie wie pan. Nie, dzisiaj kontrakt jest po prostu, jest sztywno przez Ekstraligę ustalone tyle i tyle ma być na te zwane, w cudzysłowie, przygotowanie sezonu i to dzisiaj jest tam, powiem, mrzonka w stosunku do tego, co jeszcze było 5-6 lat do tyłu, ale te 88-90% to są pieniążki za punkty.
Mhm. A dlaczego taki Nicki Pedersen, który świetnie jedzie mecze, nagle przestaje jeździć?
Ale, no, bo tak można powiedzieć, że gdzieś tam no, troszeczkę ze słabszą drużyną, która jest na dzień dzisiejszy po traumie Rępały Tarnowa przywozi 14, a później gdzieś tam nie jedzie i tak dalej, i tak dalej. No, w sporcie czasami tak to po prostu jest, że ja przede wszystkim to mówię, co mówią zawodnicy, że no to jest tylko sport, nie wyszło, czy coś tam nie mogli się dopasować. Wie pan, Moje zdanie jest takie, troszeczkę ten sport, my jako otoczka tego sportu, bo tak muszę powiedzieć, może myśmy troszeczkę popsuli tego sportu, bo za moich czasów, czy to w latach, jak się chodziło z ojcem, lata 60., 80. i 90., powiem krótko, był jeden na tych 14 zawodników, był jeden człowiek, to był sędzia. A dzisiaj myśmy zrobili paragrafów tego wszystkiego i tak dalej, to nie ma, żeby usprawiedliwiać tych zawodników, bo ja ich nigdy nie usprawiedliwiam, bo oni swoje po prostu wiedzą, jaki ja mam stosunek.
Nie no, cały czas ich pan usprawiedliwia.
Ja mówię o sporcie, nie usprawiedliwiam, bo raz wychodzi, drugi raz nie wychodzi, bo wie pan o tym, że to nie jest tylko, że ten Niki gdzieś tam nie jedzie, bo to się może każdemu jednemu zdarzyć, nie? W tym roku Nikiemu, no wybitnie nie idzie. Zgadza się? Emil po kontuzji nie może się odnaleźć na dzień dzisiejszy.
No ale w tym Daugavpils pojechał świetnie.
Ale tych zapisów
A dzień potem pojechał beznadziejnie.
Daugavpils jest Daugavpils, tam to, co ja chciałem po prostu dokończyć, że ci różni otoczka komisarzy, nadkomisarzy i tak dalej, czy to jest potrzebne, trudno mi powiedzieć i ja skwituję to ten Rybnik krótko, nie? Rybnik wykorzystał atut własnego toru, przygotowywali się, a może nasi za mało pracowali przed Rybnikiem. Kropka.
A jak oni pracują tak naprawdę? Jest pan zadowolony z treningów?
Ale oczywiście treningi... Szanowni Państwo, nie może pan takiego pytania, bo my dzisiaj mamy naprawdę to, co było do wygrania z młodzieżą, to żeśmy wszystko wygrali i ułożyło się. I dzisiaj proszę sobie zobaczyć, ta młodzież nasza jedzie i tych trzech, czterech, których mamy, czy pięciu po licencji, to są bardzo dobrzy zawodnicy, którzy naprawdę będą długie lata do Leszna czy do polskiego żużla przywozić punkty, bo dziecko nie rodzi się od razu i wstaje z łóżka po porodzie i chodzi. Dlatego ja bym tu tych wszystkich ran, co kibice dzisiaj mówią i wszyscy, nie robił, bo 2016 rok, obojętnie jak on się skończy, a jeszcze mamy 3 mecze i proszę wierzyć, żaden zawodnik leszczyński, czy to jest Niki, czy kto inny, nie składa broni i postaramy się po prostu, aby troszeczkę odwrócić to i może to odwrócimy, a znowu nie sięgać tak daleko do tyłu. 2014 też nam nic nie szło i nagle po prostu gdzieś tam jak drużyna spadła na same dno, niżej już nie mogli, 2014 spadł, jakoś jeden, drugi mecz wygrali i żeśmy jechali w finale.
Czyli to jest taka trochę roślina sezonowa, że ona jednego roku pięknie, drzewa tak czasem owocują, że jednego roku jest pełne owoców, a...
Zadyszka, niech pan to... Nie jest roślina, nie, to nie jest, to nie ma, że non-stop będziemy wygrywać i tak dalej. Przede wszystkim jest to też,
Czyli co, musi Unia sięgnąć dna, żeby się odbić po prostu.
nie musi to pan w tej chwili powiedział i takich insynuacji proszę nie robić, bo Unia była, jest i będzie, i będzie długo istnieć i to nie ma nic wspólnego z jakimś tam dnem i tak dalej. Jest po prostu, że to jest, można tutaj użyć tego słowa, jazda czy gra zespołowa i czasami jak jedno czy drugie ogniwo po prostu zawiedzie, ciężko tym czterem odrobić tą stratę, która gdzieś tam w pierwszym czy siódmym wyścigu się zdarzy. I to nie jest nie pierwszy raz. Proszę mi wierzyć, panie redaktorze, ja tyle meczy wygrałem i przegrałem, że jedna, co mówię, sromotna porażka, bo w życiu nie przypuszczałem, że oni ten mecz w Rybniku przegrają. No też mnie zaskoczyła i też się smucę, że coś tam nie zagrało i tak dalej, i tak dalej.
Na razie jutro przed nami mecz z Zieloną Górą. Adam Skórnicki wczoraj powiedział u nas w Radiu Elka, że to jest dla niego właściwie mecz ostatniej szansy.
Tak powiem, panie redaktorze, że nie pan zdanie skończy. Jakbym wiedział, że wczoraj tu będzie Adam Skórnicki, to po co mnie pan w poniedziałek prosił, jak pan wiedział, że ja we wtorek nie mam czasu i to jest takie...
Bo z nikim się tak dobrze nie rozmawia jak z panem.
A to nie chodzi, czy się dobrze rozmawia, tylko to tak wygląda, jakby pan, nie, wielki znawca żużla, chciał po prostu ten żużel leszczyński dobić, a tak nie jest. Proszę mi wierzyć, kibice żyją tym tematem.
Gdybym ja miał siłę cokolwiek... Kibice żyją, kibice mówią: Józef wróć. Co pan im odpowiada?
Niepotrzebna jest wrócić. Moja era była po prostu i ja i sercem, i innymi rzeczami wspieram, czy to jest po prostu Adam Skórnicki. No trochę się pan pastwił tymi pytaniami, bo ja sobie to dzisiaj tutaj o godzinie 9 odsłuchałem, nie? No to ja nie wiem, dlaczego akurat nie takie pytania mu pan przykłada, przecież on chce jak najlepiej.
Ale ja absolutnie wierzę, że on chce jak najlepiej, tylko czy rzeczywiście, jeżeli jutro się powinie noga, to skończycie współpracę z nim?
Ale nikt tego nie powiedział. Nie wiem, kto tam, państwo jesteście media i macie prawo pisać, co wam się podoba, nie? I zawsze jedno słowo od razu jest tam, no, to tak rozdmuchane, że w głowie się nie mieści. I w większości, czy to jest inne media, tam napiszą, dopiszą.
Ale panie prezesie, no krótko, była taka umowa dżentelmeńska z nim, czy nie, że wygrywamy, pracujemy dalej, nie wygrywamy, przestajemy współpracować?
Ale zawsze jest umowa po prostu na starcie przed sezonem, że robimy wszystko, żeby mieć bardzo dobry, pozytywny wynik. I coś takiego w poniedziałek było, że no jeżeli po prostu nie dam, to podam się do dyspozycji. To jest nic nowego. Jeżeli pan sobie zobaczy 2009...
No ale on jest cały czas w dyspozycji, tylko pytanie, co z nim zarząd zrobi.
Przed nami są 3 mecze i proszę mi wierzyć, zmienianie w ciągu za jeden mecz, karanie człowieka i tak dalej, to jest bzdet, to jest bzdura. Bo on z tą drużyną jest i on wie, co najlepiej z Romanem Jankowskim ma zrobić.
Czyli zachował się bardzo honorowo, ale wy z nim chcecie pracować cały sezon.
Bo tak etykieta nakazuje. Ale to sezon musi być skończony i proszę mi wiedzieć jedną rzecz. Czy będą te 3 mecze, czy do tego dojdą 4, czy to z 3 zrobi się 7, 7 meczy, to trzeba od razu po prostu rozchodzić się, kilka, czy 2 miesiące, czy miesiąc przed zakończeniem sezonu, nonsens.
Powiedział pan, że w swojej karierze wygrał pan mnóstwo meczy i przegrał pan mnóstwo meczy. Jeżeli przegra pan te 3 mecze, to co dalej będzie?
To będę już się sercem i głową przygotowywał do 2017 roku, bo proszę mi wierzyć, nie? Żużel był, jest i będzie w Lesznie bez znaczenia, czy będzie, bo nigdzie nie jest napisane, że zawsze musi być medal i tak dalej. I w tym roku nas to trafiło, w zeszłym roku to było z Gorzowa, no tak samo nie weszli do tego finału po wygranym w 14 meczu z nami finału. No tak już te życie jest skonstruowane w tym sporcie. My chcemy jak najlepiej, no ale powiem krótko, wiem, że to ani kibic, ani gdzieś tam sponsor, czy tak jak tutaj, każdy, który nam pomaga, nie musi w to wierzyć, ale taki jest sport. Ja nie chcę na sport nic mówić, ale taki jest. Na pewno mają kibice rację, że taka sromotna porażka, jak była w niedzielę, nie powinna się zdarzyć, ale ona jest przeszłością. I znowu wracam, historię trzeba znać, a mecz niedzielny jest historią.
A przyszłość przed nami jaka?
Moje marzenie Dworakowskiego by było raz w życiu, żeby jechać w Lesznie. To nie jest nic nowego, co panu powiem, polskim składem, czy to się uda i tak dalej, i tak dalej, trudno powiedzieć, bo to nie jest takie proste, bo to dużo czynników, to trzeba Tego nie powiedziałem, bo to drużynę się tworzy, żeby naprawdę osiągnęła jakiś wynik i tak dalej, a trochę, no trzeba powiedzieć, że tych jeźdźców zagranicznych jest i oni raz lepiej, raz gorzej jeżdżą, bo proszę sobie zobaczyć, kontraktując Kildenmana, co ostatnie 3 lata w polskiej lidze robił, no nie wypaliło.
Polski skład w przyszłym sezonie?
I pytanie jest, czy wieszać, czy zabijać tych ludzi? Nie. Trzeba z nimi dalej pracować i mam nadzieję, że wyciągną wnioski. Już wyciągnęli z tego, co <clears throat> na dzień dzisiejszy wiem i jestem spokojny o jutrzejszy mecz, a jak jutro się przegra, to pojedziemy w 2017 roku dalej.
Jakiego wyniku pan jutro oczekuje?
Zwycięstwa za 3 punkty.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Józef Dworakowski był naszym gościem.
Dziękuję, do widzenia.
Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze.